Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Fejmuss i dziś chciałbym was poinformować o dość fajnej rzeczy, która trafiła na Paladins. My oczywiście jesteśmy na Public Test Server, czyli na serwerze testowym, gdzie testujemy najnowszy patch. Ja jestem na patchu dwa kropka pięć, więc ludziska, moje drogie, nie zapomnij o łapce, subskrypcji, jeśli jesteś nowy, no i komentarzu, jak ci się podoba nowa opcja, e, jeśli chodzi o voice packi. Ludziska, moje drogie, ja, e, jak sami widzicie, jestem dość doświadczonym kontem i mam e, większość voice packów, ale Atlas akurat nie mam, więc tutaj sobie możemy go przetestować, że e, jak sami widzicie, e, zamiast e, płacić tylko dwieście kryształków, bo za tyle mogłeś kupić pakiet mowy, e, teraz możesz kupić za dwieście kryształków lub za sześćdziesiąt tysięcy złota. Ja właśnie to zrobiłem w tym momencie. Myślę, że to jest naprawdę super opcja dla kogoś, kto nie szasta kryształkami i może sobie łatwo zdobyć voice pack. O, dla Imani też nie miałem e, voice packa, jak sami zauważyliście, więc wy się może pochwalcie, do kogo wam brakuje voice pack lub, do na-, lub lepsze pytanie nawet mam, e, do kogo kupicie voice pack, jeśli wyjdzie ten patch. Ja wam oczywiście <laughs> dziękuję za oglądanie, bo to było akurat takie szybkie mini info, takie, takie na szybko, żebyście coś widzieli fajnego. Oczywiście jeszcze mam zamiar nagrać jeszcze jedno fajne info, tylko już dłuższe, ale to już zobaczycie następnym razem. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, na razie, bye bye.